Przekładana w czasie rekonstrukcja rządu może oznaczać też radykalne zmiany w działaniach poszczególnych ministerstw. Według nieoficjalnych informacji szykowana jest poważna rewolucja, która może zaszkodzić m.in. finansowaniu ochrony środowiska i zarządzaniu strategicznymi spółkami Skarbu Państwa.
W ramach rekonstrukcji rozważane jest powołanie dwóch superresortów. Pierwszy miałby skupić działy z różnych ministerstw zajmujących się energetyką. Drugi superresort miałby podlegać obecnemu ministrowi finansów Andrzejowi Domańskiemu i odpowiadać za kwestie gospodarcze. Może to oznaczać wchłonięcie kompetencji z resortów rozwoju i technologii, funduszy i polityki regionalnej, gospodarki oraz klimatu i środowiska. Z tego ostatniego ministerstwa może zostać wydzielony Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Byłby to poważny błąd, przekonuje poseł PiS Paweł Sałek.
Jeśli Narodowy Fundusz znalazłby się pod Ministerstwem Finansów, to z punktu widzenia na inwestycje środowiskowe w Polsce to jest po prostu tragedia, bo to wpadnie do budżetu.
Narodowy Fundusz jest częścią unikatowego systemu finansowania ochrony środowiska w Polsce. Proponowane zmiany mogą mu zaszkodzić, przekonuje prezydencki doradca Sławomir Mazurek.
Mamy komplementarny system, który realizując zasadę zanieczyszczający płaci, ma środki i możliwości, żeby te środki inwestować w poprawę jakości środowiska, w poprawę jakości życia. Z tego finansujemy wielkie projekty związane z jakością powietrza, z jakością gleby, także z gospodarką odpadami.
Niewykluczone, że ogromne środki z Narodowego Funduszu rząd Donalda Tuska będzie chciał wykorzystać na inne cele. Na przykład na łatanie dziury budżetowej. Podobne próby podejmowały już w przeszłości inne rządy. Jeśli zostaną zrealizowane, stracą na tym Polacy i ochrona środowiska.
Koszty pieniądza, koszty związane z finansowaniem inwestycji prośrodowiskowych drastycznie wzrosną, a zyski trafią do sektora finansowego, który niekoniecznie będzie tym sektorem, na którym jesteśmy w stanie zapanować.
Ale to nie jedyna kontrowersja związana z rekonstrukcją. Na ostatnim spotkaniu liderów koalicji rządowej miała zapaść decyzja o przeniesieniu nadzoru nad strategicznymi spółkami Skarbu Państwa bezpośrednio pod kancelarię premiera. To oznacza likwidację Ministerstwa Aktywów Państwowych. Poseł Lewicy Dariusz Wieczorek przekonuje, że decyzja usprawni działanie największych krajowych podmiotów.
Wtedy jest rzeczywisty instrument realizacji polityki. Ale zobaczymy, jaki będzie ostatecznie kształt.
Przeniesienie kontroli nad strategicznymi spółkami do kancelarii premiera tylko rozmyje odpowiedzialność za działanie tych podmiotów. Według Daniela Obajtka już przez ostatnie półtora roku zarządy bały się podejmować strategiczne decyzje.
I rynek cierpi od Polskiej Spółki Gazowniczej, gdzie, proszę Państwa, nawet 5% inwestycji nie realizuje się tych, co za naszych czasów.
Aż po energetykę atomową.
Bezpośrednie podporządkowanie premierowi Tuskowi spółek to sygnał, że szykuje się jeszcze większy skok na posady, ocenia były wiceminister aktywów państwowych poseł PiS Maciej Małecki.
Nie od dziś wiadomo, że koalicja 13 grudnia kłóci się przede wszystkim o miejsca w zarządach spółek Skarbu Państwa. Nie wierzę w żadną pozytywną reformę rządu, na czele którego stoi Donald Tusk.
Wszelkie radykalne zmiany w działach poszczególnych ministerstw będzie wymagało nowelizacji ustawy i ostatecznie podpisu prezydenta.